Yo, yo. Gwint A P do Kii. Dokładnie to mamy Kia Ceed typ C, C D i Hyundai i trzydzieści G F sześćdziesiąt sześć zero zero osiem myślnik, o Boże, myślnik, myślnik zero zero osiem, numer gwintu. Jakby ktoś chciał sobie szybko znaleźć. Klucz w środku. Jeden klucz. No dobra, otworzymy. Ok. Kluczyk mamy. Przód MacPhersony, tył osobny amortyzator, osobna sprężyna. Tak wygląda amortyzator przedni. Drugi przód. Amortyzator tył. Osłona, odbój w komplecie. I mamy regulacje tylne i sprężyny tylne. Ok, prawdopodobnie a regulacja idzie tu w tym aucie od góry, ale tak wygląda sprężyna tylna z regulacją wysokości. Wszystko, wszystko. Także Hyundai i trzydzieści, Kia Ceed. Zapraszamy. Na razie, cześć.